Dzisiaj zabiorę Was na małą podróż po Sonic trzy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przyjrzymy się wszystkim drobnym szczegółom i nawiązaniom do gier, filmów, które mogły umknąć Wam podczas seansu.
Sonic trzy. Szybki jak błyskawica.
Więzienie, w którym przetrzymywany jest Shadow, od razu przywodzi na myśl słynny Alcatraz. Prawdziwe więzienie o zaostrzonym rygorze położone na wyspie San Francisco. To więzienie można znaleźć w Sonic Adventure dwa, gdzie znajdowała się wyspa o nazwie Prison Island, gdzie była tajna baza wojskowa, w której Shadow był uwięziony. I to nie przypadek, przez cały film widać, że Sonic Adventure dwa była główną inspiracją dla twórców. Zarówno klimat, jak i sposób przedstawienia Shadowa mocno nawiązuje do tej kultowej gry. A jeśli spojrzycie na logo Sonic the Hedgehog trzy, zauważycie kolejną niespodziankę. Jego styl mocno przypomina logo Sonic Adventure dwa. W Sonic trzy usłyszymy kilka kultowych motywów muzycznych zaczerpniętych z klasycznych gier. Twórcy zadbali o to, by fani serii poczuli nostalgię, sięgając po utwory z takich legend jak Sonic jeden z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czy Sonic Adventure dwa z dwa tysiące pierwszego. Jedną ze scen, która szczególnie chwyta za serce, to przebudzenie Shadowa. W tym kluczowym momencie wspomina on swoją jedyną prawdziwą przyjaciółkę, Marię Robotnik. Dziewczyna siedzi i gra na gitarze utwór, który fani od razu rozpoznają. To Live and Learn od Crush czterdzieści, ikoniczna piosenka, która była głównym motywem przewodnim Sonic Adventure dwa. Tuż przed wyścigiem Sonika widzimy go z hot dogiem w ręku. I nie jest to zwykły hot dog. Fani dobrze wiedzą, że ulubionym przysmakiem Sonika są chili dogi. Wszystko wskazuje na to, że właśnie to ta potrawa pojawia się w tej scenie. Chili dogi towarzyszą Sonicowi od lat, pojawiają się w komiksach, animacjach i grach. Podczas wyścigu mamy genialne nawiązanie do klasycznych gier z Soniciem. W pewnym momencie Sonic wpada w tablicę, która zaczyna się obracać. I jeśli graliście w stare Sonic the Hedgehog, to na pewno od razu to rozpoznacie. Dokładnie w ten sam sposób w grach o Sonicu, gdy Sonic przekraczał jakiś checkpoint, tablica obracała się, odsłaniając jego wizerunek lub inne symbole. Tails i Knuckles stoją na mecie, zaczynają tupać nogami z wyraźnym zniecierpliwieniem. Jeśli graliście w gry o Sonicu, na pewno kojarzycie ten ruch. Ale to nie koniec ciekawych smaczków. W jednej ze scen na przyjęciu widzimy plakat, który skrywa zabawną grę słów. Można by pomyśleć, że to impreza urodzinowa Sonika, ale uważni widzowie zauważą, że rzeczywiście świętowana jest rocznica jego przybycia na Ziemię. Podczas przyjęcia dostajemy mały powrót do przeszłości. W jednej ze scen możemy zobaczyć jaskinię Sonika. Tę samą, w której mieszkał przez pewien czas w pierwszej części filmu. Kiedy Sonic i jego towarzysze zostali nazwani drużyną Sonika,
Drużynę Sonika? A co to za nazwa?
Prawdopodobnie jest to nawiązanie do Sonic Heroes. W grze Sonic, Tails i Knuckles tworzą drużynę, która była właśnie nazwana drużyną Sonika. A warto dodać, że w Sonic Heroes Shadow i Amy Rose również mieli swoje drużyny. Drużynę Shadowa i drużynę Rose. Kolejne nawiązanie do Sonic Adventure dwa pojawia się, gdy Sonic wyskakuje z helikoptera. W Sonic Adventure dwa Sonic również wykonuje skok z helikoptera, a motyw wypowiadanych kwestii w filmie jest zaskakująco podobny.
Strasznie tanie to wasze latanie. Żadnych filmów ani przekąsek.
Jeśli film Ci się podoba, możesz zostawić łapeczkę i subskrypcję. Shadow, który dosiada swojego motocykla, wykonuje kultowy manewr znany jako Akira Slide. Ten sam, który możemy spotkać w legendarnej anime Akira. Motocykl ślizga się bokiem, a kierowca utrzymuje pełną kontrolę nad maszyną. Sonic po intensywnej walce z Shadowem powoli odzyskuje przytomność. Gdy otwiera oczy, rzuca kultową kwestią, która od razu przywodzi na myśl powrót do przyszłości. jeden i dwadzieścia jeden setnych gigawata.
jeden przecinek dwadzieścia jeden gigawata.
Tak, dokładnie tyle energii potrzeba, żeby podróżować w czasie w tym filmie. Kiedy drużyna w końcu dochodzi do siebie po emocjonujących wydarzeniach, spotyka się w wyjątkowej restauracji o nazwie Chao Garden.
To miejsce to Chao Garden.
Nazwa restauracji to oczywiście nawiązanie do kultowych Chao Garden z gier, tych uroczych, magicznych ogrodów, które służyły jako domy dla małych, sympatycznych stworzonek zwanych Chao. Generał, z którym drużyna ma okazję się spotkać, to postać dobrze znana fanom serii. Pojawiał się już w poprzednich częściach przygód Sonika. Tym razem generał snuje fascynującą opowieść o tym, jak Shadow przybył na Ziemię z kosmosu. Co ciekawe, w grach historia Shadowa była nieco inna. Tam on został stworzony przez naukowca Geralda Robotnika jako część eksperymentu zwanego Projekt Shadow. Pewnie niewiele osób już pamięta kultowe kartridże do Pegasusa czy Nintendo, te małe magiczne pudełeczka, które otwierały drzwi do świata gier. Ale jeśli jesteś dzieckiem lat dziewięćdziesiątych lub wczesnych dwutysięcznych, na pewno znasz ten rytuał, gdy gra nie chciała się wczytać, brało się kartridż do ręki, dmuchało się w niego z całych sił, a potem wkładało z powrotem do konsoli. W tej scenie nasi bohaterowie robią dokładnie to samo, ale z pendrive'em. Tak, ten mały, współczesny nośnik danych stał się ich kartridżem. W tym filmie Tails w końcu miał okazję pokazać, że jest nie tylko wiernym przyjacielem Sonika, ale także genialnym inżynierem. Wykonał kilka interesujących gadżetów, takich jak pendrive'a do przechwytywania danych, kajdanki dla Shadowa, czy przypinka do zmiany wyglądu. W tym filmie Jim Carrey naprawdę miał szansę zabłysnąć podwójnie. Może i kojarzymy go głównie jako szalonego doktora Eggmana, ale twórcy filmu dali mu również szansę grać dziadka Robotnika. Gerald Robotnik po raz pierwszy pojawia się w Sonic Adventure dwa, a jego postać jest bardzo ważnym ogniwem w historii tej rodziny. W filmie mamy pewną różnicę w przedstawieniu jednej z najbardziej tragicznych scen związaną z postacią Marii Robotnik. W Sonic Adventure dwa jej śmierć jest wyjątkowo dramatyczna, zostaje postrzelona. W filmie jednak twórcy postanowili zmienić sposób, w jaki Maria umiera. Zamiast tragicznego postrzelenia zostaje ofiarą wybuchu.
Maria!
Kolejnym fajnym nawiązaniem do gier jest pojawienie się mechanicznego kraba, który z pewnością przykuje uwagę fanów serii. To bezpośrednie odniesienie do Sonic Forces z dwa tysiące siedemnastego roku, gdzie podobny robot pojawia się. Pierwsze spotkanie Sonika z Shadowem jest bardzo podobne do tego z Sonic Adventure dwa. To właśnie w tej grze Sonic spotyka pierwszy raz Shadowa. W filmie mamy podobny moment, w którym Sonic zauważa, że ma do czynienia z kimś, kto jest do niego bardzo podobny.
A, przepraszam, dlaczego wyglądasz jak ja?
W Sonic Adventure dwa Knuckles spotyka duchy, co sprawia, że staje się bardzo sceptyczny wobec takich zjawisk. A w filmie mamy naprawdę zabawny moment, kiedy Knuckles boi się podczas oglądania filmu Kacper Przyjazny Duch z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
Pełne pory, bo zjawią się u, u, upiory?
Jest to mały dowód, że wydarzenia z gry wpłynęły na jego charakter. W jednej z zabawnych scen w Chao Garden mamy moment, kiedy jedna z dziewczynek chce zrobić zdjęcie z Tailsem, ale myli go z detektywem Pikachu.
Czy ty jesteś detektyw Pikachu?
Jest to nawiązanie do filmu z detektywem Pikachu z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no ale jak można było pomylić lisa z myszą? W jednej ze scen, kiedy Sonic biegnie przez miasto, mamy świetne nawiązanie do kultowego zdjęcia z The Beatles. Sonic odtwarza charakterystyczną pozę zespołu, wymieniając imiona wszystkich członków. Johna, Paula, George'a, ale na końcu mówi i ten czwarty.
Paul, George, John i ten czwarty.
Oczywiście chodziło mu o Ringo Starra, perkusistę zespołu, który często był uważany za najmniej medialną postać w zespole. Kiedy Sonic przelatuje przez pałac Buckingham, mamy kolejne świetne nawiązanie do popkultury. Wspomina o Hogwarcie, szkole magii, w której uczył się Harry Potter. Następnie Sonic, biegnąc w królewskich szatach, nawiązuje do tradycji picia herbaty w Anglii. W międzyczasie w filmie możemy zobaczyć robotników, którzy świetnie bawią się w wesołym miasteczku o nazwie Eggman Land. To nawiązanie do jednego z najbardziej charakterystycznych miejsc w uniwersum Sonika. Eggman Land po raz pierwszy pojawiło się w Sonic Unleashed z dwa tysiące ósmego roku, gdzie było jednym z etapów, które Sonic musiał przejść w grze. Kiedy Eggmani wylatują swoim statkiem kosmicznym, to ubrani są oni w swoje klasyczne stroje znane z gier i animacji. Kiedy statek robotników wznosi się w kosmos, możemy zauważyć, że jego wygląd jest zaprojektowany tak, by przypominał głowę samego doktora Eggmana. Charakterystyczne wąsy i oczy, które są umieszczone w sposób, który sprawia, że statek wygląda niemal jak twarz Eggmana. Kiedy robotnicy zmieniają się w zwierzęta dzięki swojemu wyposażeniu, mamy naprawdę ciekawą, kreatywną scenę, która nawiązuje do gier o Sonicu. Młody robotnik zamienia się w modliszkę, a Geralt w Skorpiona. Skorpion nawiązuje do pierwszego bossa w grze Sonic Spinball. Kiedy młody robotnik wspomina, że widział taką wielką mechaniczną dłoń w filmie Zielona Latarnia,
Ostatni raz widziałem taką w filmie Green Lantern, który obejrzałem z niesmakiem.
to wspomina scenę, w której występuje Ryan Reynolds, który używa swojego pierścienia, by wyczarować potężną pięść. Kiedy Sonic i Shadow używają Szmaragdu Chaosu, pierwszy raz widzimy formę Super Shadowa. W grach pierwszy raz taką wersję mogliśmy zobaczyć w Sonic Adventure dwa.
W scenie po napisach filmu pojawia się Metal Sonic, który jest znaną postacią z uniwersum Sonika. Jest on bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem, którego wyróżnia nie tylko zaawansowana technologia, ale także wyjątkowa determinacja, by pokonać Sonika. A kiedy Sonic staje do walki z całą armią metalowych kopii, pojawia się postać z wielkim młotem. To nikt inny jak Amy Rose, znana z gier i animacji o Soniku, która często była przedstawiana jako taka trochę dziewczyna Sonika. Jeśli chcesz poznać ukryte szczegóły z innych filmów lub animacji, zobacz inne filmy na tym kanale.